Jeżeli spytacie, jak wygląda szczęście stalowego, no to dokładnie tak jak na załączonym obrazku. A poważnie, no to powiem Wam szczerze, że cieszę się, że już jestem z tym stołem pod dachem. Walczyliśmy 40 minut z rozładunkiem. No niestety nie mam wózka widłowego, nie było łatwo. W każdym razie już pod dachem pozostaje mi uzbroić ten stół w nogi, ustawić w docelowym miejscu, wypoziomować i cieszyć się pracą na nowym stole. Dlaczego ten stół kupiłem? Dlaczego wymieniłem? Dlaczego zmiany? To o tym wszystkim opowiem Wam w filmie, który się pojawi już wkrótce na YouTube, na Stalowym kanale. Jeżeli macie do mnie pytania odnośnie stołu, jeżeli macie jakieś rozterki odnośnie wyboru producenta lub konkretnie stołu, jaki chcecie kupić, no to piszcie w komentarzach, ja na wszystkie komentarze Wam odpowiem, ale nie w formie pisemnej, tylko w formie wideo, także zróbmy taką interakcję. Jeżeli masz jakieś pytania, pisz, a ja chętnie na nie odpowiem już niedługo na filmie YouTube. Pozdro!